Spartans! Every breath that you have taken has led you to this moment. Every drop of blood, sweat, and tear, all of it has led to where you stand right now. The Persians come to make slaves of us all. I have a better idea. I say we drench the gods with their blood! What say you, Spartans? For our sons! For our daughters! For Sparta!
Moi drodzy, stało się. Stało się to, co 2,5 tysiąca lat temu. Co prawda w zdecydowanie mniejszej liczbie, ale jednak. Moi drodzy, 250 subskrypcji. Coś, czego tak naprawdę nigdy się nie spodziewałem, że osiągnę, że uda mi się zebrać aż tyle osób, ludzi, które zechcą oglądać, słuchać tego, co mówię. Z racji tego, że ten kanał no, jest naprowadzony w zupełnie innym stylu, zupełnie inaczej niż ponad 90% YouTube'a. Owszem, wiadomo, jakieś tam podcasty są i tak kanały z tym związane, ale żeby prowadzić kanał o grach i to jeszcze nawet nie tylko o grach, ale ogólnie w takim stylu, to na YouTubie nie było praktycznie chyba od początków. No, a przynajmniej od momentu, kiedy powstał pierwszy program do nagrywania, przechwytywania obrazu, czyli ta chociażby Fraps, tak, który był na początku przez bardzo wielu twórców używany. No, kanałów, które są prowadzone tak jak ten, nie ma w ogóle. I zebrać na nim 250 subskrypcji dla mnie to jest wręcz rzecz rozumem nie do objęcia, nie do pojęcia w ogóle. Tak jak to, że 6,5 tysiąca Greków przez 3 dni właśnie 2,5 tysiąca lat temu powstrzymało 200-tysięczną perską armię, jest również rzeczą niepojętą. Tak samo jak te 250 subskrypcji, tak jak te 250 osób, które ogląda i słucha moich materiałów. Co prawda nie wszystkich i zdaję sobie sprawę, że nie każdy materiał tak naprawdę na tym kanale cieszy się jakąś wielką popularnością. Ale no niemniej uważam, że ten styl, który ja objąłem, jest tak naprawdę może nie tyle co niepowtarzalny, ale bardziej jest no, unikalny wręcz. Nie znalazłem na polskim YouTubie żadnego twórcy, właściwie żadnego kanału, który by był prowadzony tak jak ten. Więc tym bardziej szokuje mnie 250 subskrypcji za to, że w ogóle te 250 osób zechciało, stwierdziło, a dam mu szansę, zobaczymy, co z tego będzie, że no te 250 osób mimo wszystko poświęca chociaż trochę czasu, żeby posłuchać, zobaczyć, co jakiś tam gościu w okularach z brodą wymyślił sobie. I zdaję sobie sprawę, że nie wszystkie materiały są jakieś super wielkie, tak? Nie są to jakieś wielkie, gigantyczne projekty, tak jak mają niektórzy twórcy na YouTubie, ale wielkie projekty tak naprawdę wiążą się z tym, że trzeba nad nimi trochę posiedzieć, a robiąc te materiały, które ja tworzę, powiem wam, że przy niektórych tych materiałach te wielkie projekty innych twórców to po prostu są mizerne, bo chociażby osoba taka jak irytujący historyk, którego lubię, szanuję i z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, chociaż prawdopodobnie materiału tego nigdy nie obejrzy, a na ten kanał, żeby trafi, to jest pewnie zerowe, jakiś procent, czy nawet promil wręcz, żeby trafił na ten kanał, to jest... Ale szanuję jego pracę, szanuję i doceniam to, co robi irytujący i widzę, że do moich materiałów, gdzie ja bym robił podręczniki broni czy coś, chciałbym tak tworzyć, ale wiecie, nie mam ani zaplecza finansowego, ani tym zaplecza materiałowego. A powiem wam, że no, nawet jeżeli robi się YouTube'a hobbystycznie, no to jednak to zaplecze wypadałoby jednak mieć. I chciałbym tym 250 osobom powiedzieć tak naprawdę dwa słowa. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za to, że daliście szansę, za to, że zaufaliście, za to, że oglądacie. Co prawda nie wszystkie materiały, tak jak mówię. Nie wszystkie cieszą się super oglądalnością. No chociażby materiały z The Division, tak? 2, gdzie ja przede wszystkim tak naprawdę nie pracuję żadnym głosem, ale pracuję tak naprawdę no tylko i wyłącznie obrazem, że tak powiem, operuję obrazem, tak? No wiecie, tak naprawdę jest puszczana tylko i wyłącznie sama gra, bez żadnego mojego głosu, sama ta fabuła cała i niektóre materiały trwają ponad godzinę, no to wiecie, mimo wszystko jednak zawsze czas, który poświęcam na to, na zrobienie tych materiałów, mi się nie zwróci. Mi się to nie zwraca, a nawet w formie pieniężnej, a w ogóle o zarabianiu na YouTubie to w taki sposób, jak ja bym chciał, nie tylko na tych materiałach, ale ogólnie, jest rzeczą tak naprawdę nie do odzyskania, ponieważ no, zarobki na YouTubie to trzeba mieć minimum 1000 subskrypcji. 1000 subskrypcji, które niedługo być może osiągnie jedna osoba, jedna dość, no bym powiedział, bliska osoba memu sercu. Tutaj ukłony dla Daniela, a dla użytkownika MaklerGames, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. Masz ode mnie wirtualnego żółwika. Za to, że robi materiały takie dość porządne, nie to co ja po łebkach i tak dalej, ale faktycznie podchodzi do nich porządnie, a ja to co najwyżej, no to tak wiecie, trochę idę na żywioł. No, ale Makler, mam nadzieję, że w tym roku dobijesz 1000 subskrypcji, czego bardzo Ci życzę i życzę Ci to z całego serca. I pewnie nie tylko ja, ale znajdzie się też wiele innych osób, które znają Cię, lubią, wiedzą, jakie masz podejście i że konsekwentnie robisz swoje na przekór wszystkiemu. Tego Ci życzę, 1000 subskrypcji, mam nadzieję, że w tym roku Ci się uda i no cóż, mam nadzieję, że też postaramy się jeszcze bardziej rozkręcić Discorda.
Link do kanału Maklera i link do Discorda, tak naprawdę nie tyle co mojego, ale bardziej Discorda Maklera, gdyż to on założył ten serwer. Znajdziecie w opisie tego materiału i chciałbym Wam jeszcze raz podziękować. Podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie, za to, że dajecie komentarze i te łapki w górę, które tak naprawdę nie kosztują Was nic, poza chwilką czasu. Napisaniem, daniem łapki w górę i tyle. A mi sprawiają, że widzę, te materiały są oglądane, że są ludzie, którzy chcą to oglądać. I dla twórcy to jest najważniejsze. Tam pieniądze to one schodzą na drugi plan, nawet na trzeci, a nawet są gdzieś w ogóle poza planem. Ale to, że jesteście i że komentujecie, że wasze materiały docierają i są odbierane pozytywnie bądź negatywnie, to mimo wszystko jest to dla twórcy jednak no, pewna forma wyróżnienia, docenienia przede wszystkim tego włożonej pracy, włożonych sił, żeby taki czy inny materiał powstał. Tak więc z całego serca dziękuję Wam jeszcze raz i mam nadzieję, że zobaczymy i usłyszymy się w kolejnych materiałach na tym kanale, ponieważ w każdy materiał wkładam wręcz nie tyle co 100% czy 200%, tylko daję z siebie wszystko, a nawet więcej. Moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. I pamiętajcie, Sparta wiecznie żywa.